A.
Kto muszę trzymać?
Wszystko i wszyscy budzą się już do życia.
Mimo iż to nie wydział.
A jestem ostra?
Mówią, że wszystko co dobre szybko się kończy.
I w ten właśnie sposób rozpoczął się pierwszy dzień wiosny na W N P I D. Jak widać.
Dzień Kobiet Dniem Kobiet. Ale jed... Dobra, zapomniałem.
Sorry. Świetnie. Dobra.
Jutro chyba to nagramy, nie?
Nagramy dzisiaj.
No przestań, Przemek.
Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać.
Co udowodniły dwudzieste poznańs- jubileuszowe poznańskie lila.
Czekaj, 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 czekaj. Tak, sorry. Czy ja mam krótką pamięć? Nie. <laughs>
Rywalizacja trwa. Z kolejnego... No, patrz.
O, zepsułeś moje... To, to, to już było na drodze, żeby być perfekcyjnym. Nie rozśmieszaj. Ja myślałam, że ty mi pokazujesz, żebym przestała.
W... Jeszcze raz.